Na jednym z obiektów Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyły się szkolne drużynowe biegi przełajowe w ramach rozgrywek szkolnych zespołów sportowych.
Kilkanaście reprezentacji poszczególnych szkół w kategoriach oczywiście dziecka młodszego, dziecka starszego, później dziecka w ramach klas siódmych, ósmych i oczywiście licealiady. Drużynowe biegi polegają na tym, że dana szkoła wystawia po 6 zawodników w każdej grupie wiekowej i ci zawodnicy za zajęte miejsca mają odpowiednie punkty i te punkty dają szalans drużyny. Co za tym idzie, najlepsze drużyny 20 kwietnia mają możliwość startu, reprezentowania i swojej szkoły, i swojej gminy, i zarazem powiatu słubickiego na zawodach wojewódzkich. Jest to dla nich nagroda, tak oczywiście myślę, a jest to również i takie dla nas wyróżnienie, że jednak szkoły przyjmują zaproszenie i korzystają po prostu z wydarzeń, które proponujemy. Na linii mety dzisiaj zostały wyróżnione pierwsze szóstki w każdym biegu statuetkami, które zostały ufundowane przez burmistrza Słubic, pana Mariusza Olejniczaka. Piękna zabawa, piękne świętowanie. Natomiast jeszcze chcę dopowiedzieć jedno. Mieliśmy okazję przekazać jednemu z uczniów, Mateuszowi Choina, pierwsze kółko olimpijskie, które przyznał Polski Komitet Olimpijski. Także Mateusz to kółko odebrał w gronie prawie 300 dzieci przy wielkiej owacji, wielkich brawach. Na koniec, kiedyśmy dokonali procesu dekoracji poszczególnych grup, jako przedstawiciel Ośrodka Sportu złożyliśmy wszystkim najlepsze życzenia świąteczne, co również czynię dla naszych mieszkańców. Dziękuję.
Zwycięzcami indywidualnych biegów przełajowych w ramach Igrzysk Dzieci w poszczególnych grupach wiekowych zostali Paulina Czarnecka, Szymon Kraska, Martyna Winiarska i Brian Pelc. W ramach Igrzysk Młodzieży Szkolnej najszybsi byli Zuzanna Smolińska oraz Dominik Dubacki, a w licealiadzie zwyciężyli Wiktoria Smolarczyk oraz Jakub Jurgiewicz. Gratulujemy!